Drodzy Państwo, moim i Państwa gościem jest Pan Andrzej Pluciński, hirudoterapeuta. Witam Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Jest Pan stałym gościem w naszym programie i zawsze rozmawiamy na temat, na temat schorzeń, na temat no, niedogodności różnego rodzaju, które pojawiają się między innymi w związku ze zmianami pogody, prawda? Jest to bardzo częsty problem.
Tak.
No a co się pojawia, kiedy zbliża się zima, kiedy już za oknami mrozy, przymrozki, no zimno w rączki, zimno w nóżki, wiatry, o, nie fajnie.
Wiatry. Tak, kilka problemów jest sezonowych, znanych jesienią i zimą. Rozmawialiśmy ostatnio o bolących głowach, o migrenach. Dużym, ogromnym problemem są marznące dłonie i marznące stopy. Kiedy jest chłodno wszędzie, a do tego jeszcze na noc trzeba założyć rękawiczki i skarpetki i spać, to jest nieprzyjemne i to jest coś, co pijawki bardzo szybko mogą zaadresować i pomóc. Jest to związane z, z bardzo małą niewydolnością krążenia. I w zasadzie proces zmiany tego, tego stanu polega na oczyszczeniu mięśnia sercowego na oczysz- i oczyszczeniu nerek.
Mhm.
Oczywiście najlepiej jak zawsze jest oczyścić cały organizm, ale jeżeli ktoś chce zrobić tylko zaadresować zimne ręce, zimne nogi, oczyszczając, przykładając pijawki na okolice serca i nerek.
Mhm. Aha. Czyli nie do rączek, nie do nóżek.
Nie, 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 nie. Jest jeszcze jeden powód, czasami, bardzo rzadko, ale czasami, mianowicie problemy w kręgosłupie na wysokości łopatek.
I ile zabiegów należy, należy takich pijawkowych sobie zastosować?
To jest bardzo różne. U młodych osób bardzo często wystarczy jeden zabieg. U starszych osób trzeba z reguły powtórzyć to trochę, bo to z wiekiem zaczyna się pogłębiać i zaczyna się utrwalać coraz bardziej, więc wiek nie sprzyja, tylko trochę przeszkadza.
Mhm.
Wszystko jest do usunięcia absolutnie, tylko jest kwestia, czy to będzie za jednym zamachem, czy to trzeba będzie powtórzyć.
Mhm. No dobrze, że można coś z tym zrobić.
Można.
Ale panie Andrzeju, jest jeszcze jeden problem, który pojawia się także, kiedy pojawia się mróz, kiedy pojawia się niemiła, niemiła pogoda za oknem i plucha, są to problemy ze stawami, prawda?
Stawy.
No.
Stawy i w ogóle bóle wędrujące w nogi.
Tak.
Stawy mogą być, jeżeli jest ból wewnątrz stawu, jest zawsze kilka przyczyn, oczywiście najczęstsze to będzie mała niewydolność nerek. I znowu jak są niewydolności nerek, to patrzymy, co się dzieje z sercem.
Mm.
Z reguły to są bardzo małe niewydolności, to nie są choroby. I pijawki to oczywiście bardzo szybko naprawiają. Natomiast nerw kulszowy, który jest takim osobnym całym zjawiskiem i który jest rzeczywiście bardzo przykry, ja kiedyś sam to przeżywałem, także
A jak to wygląda? Bo ja nie przeżywałam i z chęcią się dowiem, co to takiego jest.
Zaczy, tak, zaczyna się, nerw, kulsz, nerw kulszowy wychodzi z pomiędzy dolnych kręgów lędźwiowych trzeciego, czwartego, piątego kręgu.
Kto miał, ten wie. Mhm.
Mogą być to bóle rwące, piekące, bóle, które spowodują słabość, niemożność podniesienia nogi czy przesunięcia nogi.
Mhm.
Mogą to być bóle kujące, silne bóle, gdzie człowieka paraliżuje, nie może chodzić, więc zaczyna kuleć lub nie robi pewnych ruchów.
Oj.
E, Może boleć kolano z boku, po bokach kolano może boleć, może boleć pod udem, może boleć wzdłuż, tak jak szew spodni idzie, może boleć brzeg stopy, bok stopy, pięta może boleć, duży palec u stóp można boleć.
Mhm.
Nerw kulszowy potrafi ogromne problemy zrobić, natomiast pijawki są w stanie to zupełnie zlikwidować. Jeżeli człowiek zaczyna nie, do, nie domagać, czy reumatyzm, czy ta, ta nerwa kulszowa, czy migreny, czy jakieś inne problemy, to to nie jest choroba jako taka.
Mhm.
To jest przejściowy, utrzymujący się stan niewydolności organizmu spowodowany przez chemię, która zatruła ten organizm.
Mhm. Tak.
I czy tą chemią nazw-, nazwie pani środek do prania, czy smar samochodowy w, w rękach mechanika, czy chleb biały, czyli cukier przetworzony, czy inne chemiczne produkty żywnościowe, to nie ma znaczenia.
Mhm. Przetworzony.
To jest dalej ta sama chemia.
Tak, tak.
I teraz zabawa polega na tym, tą chemię trzeba wyjąć z organizmu, bo ona spowodowała niewydolność.
Mhm.
Kiedy tą chemię wyjmiemy z organizmu, to tak jak ja już powtarzam teraz, jak zardzewiała płyta, ale to jest ciągle to samo. Jak wbijemy sobie drzazgę w rękę i wyciągniemy tą drzazgę, czyli wyjmiemy powód, to ciało nasze się zaleczy na drugi dzień samo, zregeneruje.
Tak. Zregeneruje. No nasze ciało ma niesamowitą umiejętność, prawda? Ale, ale gdyby nie pijawki, no to, to, to tej drzazgi tak łatwo by się nie dało wyjąć, prawda?
Zgadza się. No więc pijawki potrafią wyciągnąć właśnie chemię z organizmu.
Właśnie, a skoro jesteśmy przy pijawkach i o stosowaniu pijawek, prawda? No pojawiają, wzbudzają one różne kontrowersje, zupełnie nieuzasadnione.
Tak, niektórzy mówią, że są brzydkie, niektórzy mówią, a co jest ładne. No to, to jest kwestia umowna. Pani patrzy na pijawkę, mówi, jakie to ohydne.
Szczeniaczek jest ładny,
A pijawka patrzy na pani i mówi, ja mam to, to gryźć, ale pani paskudna jest.
ale paskudna. <laughs> I śmierdzi.
I kto ma rację?
No też prawda.
No właśnie. No więc dużo mitów krąży na temat pijawek. Jednym z tych mitów ja bym chciał wytłumaczyć troszkę i wyklarować powietrze wokół pijawek. Jeden z mitów to jest to, że pijawki przenoszą jakieś infekcje. Proszę Państwa, proszę zrozumieć jedną rzecz. Pijawki używa się do zabijania najcięższych, najgorszych infekcji na organizmie. E, przychodzą ludzie, którzy mają gronkowca, pijawki go zabiją. Przychodzą ludzie, którzy mają infekcje różnego rodzaju, którzy mają bronchitis, te wszystkie rzeczy, to wszystko pijawki zabiją. Jeżeli pijawki zabiją infekcje w organizmie, jakim cudem one mogą coś przenieść? Wszystko, co wchodzi do pijawki, jest zabite.
Tym bardziej, że są stosowane tylko raz, prawda?
No więc to jest jeden temat. Teraz, żeby już w ogóle zakończyć mity, to, to proszę y, przyjąć do wiadomości, pijawki zarządzeniem Food and Drug Administration nie wolno użyć w Ameryce więcej niż jeden raz. Pijawki, które są używane czy w szpitalach, czy w moim gabinecie, czy w innych gabinetach, jak, jak mój, przychodzą z farm, które są, mają stempel pozwol-, pozwalający hodować od F D A, są bardzo ściśle kontrolowane. Przychodzą do mnie jako tak zwane dziewice w, w ramach w wieku około jednego roku, kiedy dorosły do pełnego rozmiaru i są używane tylko jeden raz i przy kliencie są wkładane do siedemdziesięcioprocentowego alkoholu, który je uśmierca w ciągu pięciu sekund.
Także nie ma możliwości powtórzenia tej samej pijawki na drugiej osobie. W związku z tym wszystkie jakieś mity, obawy, to są, e, są ludzie, którzy są przeciwko medycynie naturalnej i oni będą rozpuszczali wszelkiego rodzaju bajki po to, żeby zdyskredytować tą dziedzinę, żeby, no wiadomo, nie przeszkadzało w ich biznesie.
Mhm. Rozumiem.
Ale to jest naj, najczystsza forma.
Ale jest to nieprawda, jest to oszczerstwo. I absolutnie się pijawek nie powinniśmy bać, powinniśmy im zaufać.
Absolutnie.
No i
Przez ostatnie dwadzieścia milionów lat pijawki jeszcze nikogo nie uśmierciły.
no więc właśnie.
Nie chcę mówić o tych innych statystykach.
Panie Andrzeju, bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Dziękuję.
Drodzy Państwo, nie bójmy się pijawek, polubmy je. Spójrz, spójrzmy na nie innym okiem, bardziej przychylnym, prawda?
Tak jest. Tak jest.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję. Do widzenia.